Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W dzisiejszym materiale chciałbym sięgnąć głębiej do historii Asgardu w uniwersum Marvela. Opowiem wam o potędze Bora, potężnego i dumnego wojownika, ojca Odyna, Kulwili i We, a także dziadka Heli, Thora i Lokiego. Był jednym z bogów, którzy stworzyli wszechświat z kosmicznego serca, stworzonego przez Eternity, nazywanego nasieniem Galactusa. Znamy go z eposu opowiadającego o jego czynach, których dokonał podczas ostatniej koniunkcji dziewięciu królestw. Wydarzenie to ustawiało światy w linii prostej, powodując, że otwierały się między nimi liczne portale. To właśnie wtedy Asgard został najechany przez potężną armię mrocznych elfów, dowodzoną przez Malekitha. Król elfów chciał użyć kamienia nieskończoności, zwanego Eterem, do przywrócenia wszechświata do stanu sprzed miliardów lat. Wtedy to rasa mrocznych elfów osiągała szczyt swojej potęgi, wpływając na całe uniwersum. Gdyby nie bohaterskość Bora, zadanie to zostałoby z łatwością zrealizowane. Przewaga armii elfów była kolosalna i nic nie pozostawiało złudzeń, że Asgard przetrwa. Przeciwko zaciężnej armii Asgardu stanęli tak zwani przeklęci. Elitarne jednostki Malekitha siały postrach wśród Asgardczyków. Bor, widząc, jak wygląda sytuacja, postanowił użyć mostu zwanego Bifrostem, aby przenieść się do Malekitha i ukraść mu eter. Plan się powiódł, przez co elfy musiały błyskawicznie się wycofać, a ich król, widząc, co się dzieje, rzucił naprzeciw szarżującej armii Asgardu kilka statków wyładowanych swoimi pobratymcami. Pozwoliło mu to uciec do swojego królestwa, gdyż Bor był w tamtym momencie zajęty walką z mrocznymi elfami pozostawionymi na pewną śmierć. Po tych wydarzeniach władca Asgardu był uznany za wybawcę wszechświata. Stawiano mu liczne pomniki, aby nikt nigdy nie zapomniał jego chwały. Niestety niedługo potem wyruszył na wojnę z lodowymi olbrzymami wraz ze swoim synem Odynem. Wiedząc, że przeciwnicy nie mają z nim najmniejszych szans, popełnił błąd, szarżując na wroga. W pewnym momencie wpadł w zasadzkę, w której wrogi mag zamienił go w śnieg. Gdy walka niebawem się skończyła, Bor błagał Odyna o odwrócenie zaklęcia. Niestety jego syn zignorował jego prośby, wracając do Asgardu i rządząc na własną rękę. W jednej z historii zaklęcie to zostało cofnięte w teraźniejszości przez Lokiego. Zaburzył on jednak postrzeganie rzeczywistości swojego dziadka, przez co myślał on, że światem rządzą demony. Gdy na jego drodze stanął Thor, nie miał pojęcia, że to jego wnuk. Czując od niego moc swojego syna Odyna, uznał, że był to zabójca jego dziedzica. Postanowił więc pomścić swojego potomka i ruszył do walki. Nie trzeba było długo czekać, gdy Thor zrozumiał, że nie zdoła przetrwać walki z przeciwnikiem. Wezwał więc na pomoc całą drużynę Avengers i co ciekawe, na miejsce przybył zupełnie ktoś inny. Do walki z Borem stanął sam Sentry i Ares, jednak szybko zostali obezwładnieni. Osłabiony Bor został w końcu pokonany i zneutralizowany przez swojego wnuka.
Gdy Thor dowiedział się, że walczył ze swoim dziadkiem, był oszołomiony tym, co uczynił. Bor reprezentował pełen przekrój cech wspólnych dla Asgardczyków. Jego nadludzka siła pozwalała mu walczyć jednocześnie z kilkudziesięcioma mrocznymi elfami. I nawet gdy został zraniony, był w stanie wytrzymać obrażenia, które zabiłyby niejednego ziemskiego superbohatera. Posiadając wrodzony czynnik regenerujący, mógł szybko uleczyć organizm i powrócić do walki. Co ciekawe, zaskakiwał wrogów swoją wytrzymałością. Mógł walczyć praktycznie bez ustanku, gdyż jego organizm usuwał sprawnie toksyny wytworzone w mięśniach. Pozwalało mu to utrzymać sprawność fizyczną i uniknąć zmęczenia ciała. Gdyby nie został zdradzony przez Odyna, myślę, że nadal by żył i mógłby służyć cenną radą dla swoich wnuków. Ostatecznie pozostawił po sobie jedynie liczne pomniki, asgardzką zbroję, w której walczył, i magiczną włócznię Gugnigr, będącą symbolem potęgi Asgardu. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!